Do tysiąca lat.
Od sześciuset do tysiąca lat mają te rzeźby indiańskie z Ameryki Południowej. Jesteśmy w willi pana prezesa USOPAŁ, Jana Kobylańskiego.
W siedzibie.
I to jest właśnie ta
To też jest to samo.
piękna kolekcja.
Tutaj ma pan, powiedzmy, musimy szybko przejść, bo już mamy mały czas. Tu jest taka kolekcja pieniędzy chińskich. To jest srebro wszystko. Widzi pan, to tak wygląda. I też używano bransoletki jako płatność. I to też używali jako drobne. To jest z brązu.
Aha.
Niesamowite.
To jest, powiedzmy, urna mortuoria z Chin, z brązu. To są Budas z Burmy. Tu są takie różne drobiazgi, to kość słoniowa.
A która rzeźba panu, panie prezesie, się najbardziej podoba, taki sentyment szczególny, do której pan ma?
Wie pan, to już tak jak ktoś jest kolekcjonistą chorobliwym jak ja i zbiera wszystko, to, to nie ma, nie ma lepszego ani gorszego.
Czyli brak najmniejszej części tej kolekcji przyprawiłby pana prezesa o ból głowy.
Na pewno, bo wszystko to gdzieś ja skądś przywiozłem. To jest taka kolekcja dosyć kompletna. Fajek opius ze srebra. To są fajki stare, one mają wszystkie ponad sto lat naturalne.
Niesamowite.
Aha.
Tu ma pan tak, to są budy z Burmy. To jest z Chin te, te kość słoniowa.
Posążki Buddy
A to jest, powiedzmy, z Filipin. E, jak Filipiny zajęli Japończycy, to oni popa- popalili kościoły katolickie.
Sław w odbiciu twarze, w odbiciu razem z eksponatami.
I to są pozostałości z kościołów katolickich.
w...
To, to z Filipin.
Tam, gdy była rewolucja antychrześcijańska.
Tam nie rewolucja, tam była okupacja w czasie drugiej wojny światowej, to zajęli Japończycy. I Jap- nie Chińczycy, przepraszam, Japończycy w Filipinach zajęli to i popalili kościoły katolickie. I to później pozostałości yy, były w, w takich sklepach.
A czy to jest okręt Kolumba?
No nie wiadomo, to, to, to jest jakiś stary, to jest też tam z Filipin.
Ale korweta.
Tak.
To jest święty jakiś, są też dwie osoby święte, to też. To jest głowa jednego świętego, to jest krzyż.
Cuda.
A to są takie typowe rzeczy gauchos z Urugwaju i trochę z Meksyku.
Posrebrzane ostrogi tutaj rozpoznajemy.
No, no, to są wszystko srebrne dzieci. U mnie wszystko jest prawdziwe. <laughs> To też jest wszystko srebrne.
Szkoda, żeś tej laski nie sfilmował, która uderzała.
Której laski? Tej ude... No, to jest ta laska, którą pan prezes się podpiera i wskazuje nam swoje skarby.
To są, to są te, te, to, to są z, z grobów Inkaikos i indyjskich. To ma też ponad pięćset lat. To są ręczne robione e, takie
Inków, nie Indian. To jest Inków.
Inków.
Jest.
My nazywamy India, e, nazywamy Indianie. Wszystka ta cała część, e, potocznie się mówi w południowej Ameryce Indianie, tak? Pomimo tego, że Indianie to byli Hindusi z tamtej strony świata.
Czyli w Stanach.
I znowu inni Indianie zupełnie szczepy były w Stanach czy w
Tak.
A to jest Peru.
Kanadzie. To jest Peru, Ekwador, cała ta zona. Tutaj jest parę książek, to to jest wszystko. Tam są mapy i opisy. A to powiedzmy w tumbach dzieci, to były zabawki dla dzieci.
Aha.
Widzi pan ten z tyłu? Taki okręcik.
Czyli to są zabawki, które jak umarł y, młody dziecko, kładli do grobu i to właśnie jest kolekcja obecnie
Dziecko to kładli im do grobu. A to było od jakiegoś kacyka na głowę.
nakrycia głowy. Tak wyglądają.
A to też wszystko z grobów, tak.
Czyli wykopaliska archeologiczne tutaj widzimy. Mam nadzieję, że ten materiał Telewizji Narodowej będzie
I macie prawo, Azteka, Arte Inka.
informacją dla miłośników sztuki i wiedzy, i historii, i prehistorii.
Majów, Majów nie ma.
Majów to są bliżej Meksyku. Proszę, tu jeszcze wam sobie. O, to jest powiedzmy bardzo stary dywan. I jakby widzicie, jego łatwo zidentyfikować. To jest scena, scena polowania. Widzicie, w tym polowaniu nieużywane jeszcze były strzelby. Tu polowanie jest z dzidami.
Z dzidami.
Widzicie?
A skąd to jest? Jaka to jest sztuka oto?
Przypuszczanie to jest z Belgii, z tam z którejś takiej strony.
To ma też dobre paręset lat.
A ten obraz?
Ten obraz jest z Niemiec, to był kupiony z jednego zamku w Niemczech, który rozprzedawali wszystko, to są figury. Kiedyś ja reprodukowałem ten obraz w jednym kraju na znaczkach pocztowych, bo ja robiłem też dla dużo krajów znaczki pocztowe.
On jest na drzewie, nie?
Nie dotykać eksponatów.
Tak, ale jest pęknięte, widzi pan.
Na drzewie.
To trzeba kiedyś naprawić, ale to już nie w tym życiu.
Nie, nie, nie. Trzy deski.
Tutaj powiedzmy, który...
Gabinet pracy.
Tu macie jeden z dobrych obrazów, to jest, to jest, to jest naturalnie Dürer.
Czyli to jest litografia Durera, tak?
Prawdziwe. Grabado.
Aha.
To nie jest litografia Grabado. Grabado było przed litografią.
Pierwszy, pierwszy.
To Dürer posłał do Polski Wita Stwosza.
E, tak, sposób rzeźbiarz, tak, tam jest data napisana.
Czyli to ma sześćset lat, tak? To przejdźmy jeszcze do tej daty. tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden, tysiąc pięćset dwadzieścia osiem. O proszę. I to jest Dürer. A tam widzimy chyba de Gaulle'a.
Tak, ja kiedyś zrobiłem znaczki dla de Gaulle'a, tam jest znaczek.
Mhm. A proszę jeszcze powiedzieć o tym obrazie.
Zasłoniłeś go.
Ten obraz z zaprzęgami.
Światło.
Ten obraz jest polski. Leo, a dodamy e, Wierusz Kowalski.
A Kowalski no.
Z Polaków dzisiaj powiedzmy najwyższą cenę na, na aukcjach za granicą ma Wierusz Kowalski. To jest Wierusz Kowalski.
Obraz Wierusza Kowalskiego, najcenniejszy obecnie na rynku z twórców narodowości polskiej, wisi w gabinecie pracy. To jest pana gabinet pracy. Tutaj pan...
No, no, to jest sekretariat.
Aha, tutaj jest sekretariat, czyli sztuka miesza się ze współczesnością, a tutaj widzimy fotografię tych wszystkich, którzy z panem prezesem współpracowali.
O, tu w moim gabinecie odprawiał na dole mszę świętą ojciec Rydzyk Maciej.
O proszę, tak.
To czternasty. Czternaste walne zebranie parlamentu.
No to tutaj jest, tutaj.
Nie, to jest tu na terenie, na dole.
O, widzę moją Matkę Boską Wileńską z obrazem.
Aha. No piękne.
A tutaj był też u nas arcybiskup Kamiński.
Arcybiskup Kamiński tutaj za drzwiami sobie wisi. Jest na fotografii.
A tu był nuncjusz Bolonek.
Nuncjusz Bo-, a który to jest nuncjusz Bolonek? A to jest y, y, biskup, który święcił, który święcił y, ten y, pomnik papieski.
Ten biskup tak. To jest Bolonek.
Tutaj mamy Bolonka. No to jest podróż w czasie i przestrzeni.